Witajcie fani i słuchacze Piotra Kuczka. Mimo że zakończył karierę swoją płytą N, wciąż jest aktywny w internecie, na swoim koncie YouTube i właśnie teraz zapraszam Was na krótki wywiad z Piotrem Kuczkiem, a później do posłuchania jego najnowszego teledysku Dody. Dziękuję. Trzymajcie się, cześć!
Piotr, opowiedz, ile lat trwa Twoja kariera?
Trwała od dwa tysiące szesnastego i trwała do dzisiaj, do dwudziestego drugiego.
Czyli trwała sześć lat, tak? Ile udało Ci się nakręcić płyt w tym czasie?
Udało mi się nakręcić moje płyty właśnie z płytami pięć. Są właśnie nazwami Radio Rock and Roll, Muzyczna Gwiazda, Za Tobą, Piorun i płyta N.
Czyli udało Ci się nakręcić pięć płyt. Opowiedz coś o ostatniej płycie.
Ostatnia płyta jest formą do mnie, którą wykonuję siedem utworów, które są y, do mnie pasowane i te, które jest na cieniu płyty N, N po angielsku End.
Mhm. Aha, czyli płyta N to End po angielsku z takim skrótem, tak? Na płycie znajduje się siedem utworów. So, czy są to covery, czy Twoje wykonania?
Tak.
Cover.
Covery różnych gwiazd.
Dobrze. A, czyli y, Twoja kariera dobiegła końca, masz w planach powrót do muzyki?
Tak, mam.
Masz. I jaki masz teraz plan na siebie?
Plan na siebie jest, żeby dalej kontynuować muzykę. Myślę, że tym samym menadżerem, który jest dalej ze mną i na pewno będzie chciał jeszcze ze mną popracować jeszcze przed ostatnią, jeszcze kolejną płytą.
Mhm. Dobrze, czyli będziesz jakieś nagrywał może piosenki, jakieś y, swoje utwory
Myślę, że innej utwory z innych gwiazd, wykonawców od coverów angielskich.
innych gwiazd. Covery, tak? Po angielsku będziesz teraz śpiewał. Dobrze. Czyli dziękujemy za ten krótki wywiad i życzymy owocnej kariery.
Tak.